Witam, ja jestem Ukryty Recenzent, a dzisiaj będę opowiadał bardzo zabawne i śmieszne żarty. Zapraszam. Och, a teraz wam pokażę coś niesamowicie śmiesznego, sami zobaczcie. <laughs> Zabawne. Co? Zabawne. Ej, a zobaczcie jeszcze to, to też będzie niezwykle śmieszne. Stół z powyłamywanymi nogami. Chuja!
Kto nie zgadnie tego słowa, nie powie tego słowa, daje fant.
A zobaczcie wąsy tego faceta, przecież widać, że są sztuczne, o ja.
Policzymy do czterech i na cztery każdy z was powie jakieś słowo zaczynające się na głoskę D. Kto nie zgadnie tego słowa, nie powie tego słowa, daje fant. Uwaga. Uwaga. 3 i po.
D jak dupa! O kurde, a zobaczcie jego skarpety, no niemożliwe, tak śmieszne, ohoho. A na koniec, moje żarty dzielimy na super zabawne oraz mega śmieszne.